W latach pięćdziesiątych według projektu Bohdana Pniewskiego wzniesiono charakterystyczne, lekkie i ażurowe budynki Sejmu. W latach siedemdziesiątych Małgorzata Handzelewicz-Wacławek doprojektowała do nich nowy dom poselski. I chociaż pomiędzy tymi dwiema realizacjami czasy się zmieniły, to widać w nich wspólną myśl. Architektom chodziło o stworzenie kameralnej i przyjaznej przestrzeni. Jednak nie ma się co oszukiwać. Budynki sejmowe nie były projektowane na potrzeby instytucji w pełni demokratycznej. We współczesnych realiach trzeba było Sejm rozbudować. Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić. Jak zbudować nowe budynki w tak silnie zdefiniowanym kontekście architektonicznym? Jak wyrazić w nich ducha współczesności bez stwarzania dysonansu z dziełami sprzed lat? Architekt Bolesław Stelmach wybrnął z tego zadania, projektując spory gmach, którego prawie w ogóle nie widać. W ten sposób nawiązał do zasady, według której zakomponowane są powojenne budynki sejmowe. Lekko, eterycznie, kameralnie. Nowy Wydział Podawczy jest całkowicie wtopiony w otaczający krajobraz. Na zewnątrz wystaje tylko przeszklony pawilon wejściowy. Tak ażurowy, że można spojrzeć przez niego na wskroś. Zbudowano go znacznie poniżej płaskiego terenu, na którym wznoszą się starsze budynki Sejmu. Dzięki temu, stojąc przy nim, od razu wiadomo, co jest ważniejsze, a co tylko obsługuje główną funkcję, która za pomocą zestawu ramp wyniesiona jest niczym na piedestale. Dopiero kiedy wejdziemy do środka, budynek zdradza nam więcej tajemnic i pokazuje jeszcze jeden związek z architekturą sprzed pół wieku. Detal. Bo dobra architektura, niczym diabeł, tkwi w szczegółach. Jednak tutaj to nie kamień został potraktowany w rzeźbiarski, plastyczny sposób, ale szkło i beton, w którym wycięto zagadkowe wzory. Wydział Podawczy to kolejny rozdział w historii sejmowej architektury. Jest nowoczesny, ale nie szuka kontrastu ze starszymi budynkami sejmowymi. Wręcz przeciwnie. Podejmuje stojącą za nimi ideę i przenosi ją w dwudziesty pierwszy wiek.
Zespół budynków Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej to bez wątpienia skarb naszej architektury. Z jednej strony na wskroś nowoczesny, podąża za światowymi trendami we współczesnej architekturze, a z drugiej klasyczny i bardzo polski. Projektowali go najwięksi polscy architekci: Kazimierz Skórewicz, Bohdan Pniewski, Małgorzata Handzelewicz-Wacławek i ostatnio Bolesław Stelmach. Warto wybrać się na ulicę Wiejską w Warszawie, przyjrzeć tym budynkom i zastanowić, w jaki sposób ci wielcy projektanci językiem architektury starali, starali się interpretować takie pojęcia jak niepodległość, ojczyzna, demokracja. Te cztery filmy, które mogliśmy nagrać dzięki Kancelarii Sejmu Rzeczypospolitej Polskiej, oczywiście nie wyczerpują bogactwa sejmowych detali i złożoności jego architektury, ale na szczęście można Sejm zwiedzać. Aby dowiedzieć się jak, wejdź na stronę Sejmu, chyba że chcesz, abym to ja oprowadził Cię po sejmowych zakamarkach. Już w najbliższą środę zapraszam na specjalny odcinek Architecture is a Good Idea na żywo, w czasie którego odpowiem na Wasze pytania dotyczące sejmowej architektury, powiem, dlaczego uważam, że możemy wszyscy być z niej dumni, no i co trzeba zrobić, aby zwiedzić Sejm ze mną jako przewodnikiem po jego architekturze i stojących za nią znaczeniach. Dlatego koniecznie subskrybuj ten kanał klikając tutaj i kliknij poniżej, aby zobaczyć więcej filmów o architekturze Sejmu. Do zobaczenia w środę o dziewiętnastej. Na razie.